Teraz pokażę wejście. Chwileczkę tutaj dojście do punktu widokowego. A tutaj już widać poręcze ze sznurkami. Tam z daleka widać stary zamek i zejście na punkt widokowy. Jeżeli ktoś ma tam rozeznanie, to zobaczy w oddali, że takie coś tam jest przy tej skale. A ja tutaj brnę dalej do punktu widokowego. Już się wynurza zamek. A tutaj turyści przechodzili, a ja tutaj widzę w oddali zamek zaśnieżony, zawiany i za mgłą jeszcze. Właściwie to taka śnieżyca jest, która blokuje widoczność na zamek. Na punkcie widokowym nie ma nikogo, ale jest nieprzyjemnie i trzeba uważać, bo ślisko, kamienie. No i tutaj tam widać punkt widokowy z lewej strony starego zamku. O, teraz bardziej tam widać, ale też żywego ducha nie ma. A ja tutaj idę w stronę tego punktu widokowego. Już tyle razy to pokazywałem. A tutaj jest zejście na platformę widokową, które jest poniżej punktu tego widokowego. O, tutaj jest ładnie ogrodzenie zrobione i w oddali widać dwie baszty. Dwie baszty. No i taras oświetlony, tarasy, bo są ogrody świateł i cały ten zamek widać jak na dłoni. A w dole płynie Pełcznica. No a na ścieżkach ludzi niestety, turystów nie ma. No i teraz się będziemy spokojnie wycofywać. A tutaj jeszcze pokażę, jak wygląda punkt widokowy. Jakie piękne ogrodzenie zrobili. A było kiedyś takie beznadziejne.
Beznadziejne, było dechami obite, a tam z dala widać stary zamek. Ktoś tam przypatrzy się, to go zobaczy. A ja muszę tu uważać, bo ślisko. Idą tu turyści, ale ich nie będę filmował. Idę w stronę zamku.
Może tam nie spokój. Starczy, nie?
O, i tutaj jest trasa oznakowana, olinowana. A z dala widać mauzoleum Daisy. Ja jeszcze kawałeczek tu <clears throat> pofilmuję i skręcam w lewo do zamku. Tak to wygląda. O, tam widać mauzoleum. I teraz tu tylko jeszcze dojdę do tego punktu widokowego przy drodze i pokażę, jak zamek wygląda. Jacyś turyści idą, skręcają na punkt widokowy. Ja tam jest. Dobry. O, i tutaj idę już chwileczkę. Będzie punkt widokowy, to znaczy z tej głównej drogi. Co tutaj widać, to pokażę. A to jest w tą stronę. Muszę skierować kamerę. No. A i tu proszę zobaczyć, jak to wygląda. Ledwo zamek widać. Tu jest ogrodzone, olinowane i pięknie zamek widać. A tutaj turyści idą i na tym na razie kończę.